Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Mamy dzisiaj 12 dzień lipca, to jest sobota, jest dzisiaj dzień doceniania krów. Wy w ogóle, myślę, macie podobne wrażenie pewnie jak ja, bo to wszyscy o tym mówią, nie? Że krowy naprawdę mają piękne oczy. Czujecie to? Tak dzisiaj spojrzeć krowie w oczy i aleś ty jest mucia piękna. Ale to chodzi o to, żeby docenić dobra i dary, które dzięki krowom mamy. To, co one dają, no i też to, że je w sumie trochę jemy, nie? Ale w sensie, żeby doceniać Boże stworzenie. Doceniania krów, tak jak pewnie powinno być doceniania każdego innego bytu na tej ziemi. Warto doceniać to, co mamy. Zapraszam, czołóweczka, jedziemy. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, na koniec tego tygodnia oczywiście jeszcze jedno zdanie. Myślę, że bardzo proste, ale też niby przez wszystkich wiadome, a i tak połowa z nas tego nie robi w życiu, nie? Abraham Lincoln, chyba nie trzeba człowieka przedstawiać, następujące zdanie. Nie pomaga się ludziom, robiąc za nich to, co sami mają zrobić. Kochani, czy są od tego jakieś wyjątki? Na pewno. Na pewno, kochani, są jakieś takie sytuacje, gdzie ktoś po prostu nie jest zdolny czegoś zrobić i trzeba na przykład przez pewien czas rzeczywiście mu pomóc. I czasem to dosłownie oznacza robienie czegoś za kogoś. Ale to nigdy nie może być pewna stała. Dlatego, że wtedy ten ktoś nigdy nie będzie tym, kim ma być, nigdy nie osiągnie to, co mógłby osiągnąć, nigdy się nie zrealizuje w nim potencjał, który Pan Bóg w nim złożył. Więc to, że kochani, czasem my, kochając kogoś, szczególnie właśnie kogoś, kto sobie z czymś nie radzi, nie? Kto ma jakieś trudności życiowe, kto po prostu powinęła mu się noga albo jest w jakimś takim bardzo słabym okresie, to jasne, jestem o tym przekonany, że czasem trzeba kogoś po prostu ponieść na swoich ramionach i trzeba za niego pewne rzeczy zrobić, nie? Ale kochani, to w ogóle wiedzą tam, że doskonale wszystkie małżeństwa, że w każdym małżeństwie, gdzie jest jakiś problem, że oczekuje się na przykład, nie wiem, od małżonka, że będzie coś i coś tam robił, nie? On tego nie robi i robi się to za niego, to jeżeli to się będzie ciągle robiło, to nie chodzi o to tylko, że problem nie zniknie, tylko to w ogóle będzie rodziło coraz większe problemy w tej więzi. Ta jedna strona będzie się ciągle czuła wykorzystywana i żona musi to robić, ta druga będzie się czuła zwolniona, bo ktoś to robi. I bardzo często jedynym rozwiązaniem problemu jest wreszcie postawienie, okej, bo zawsze mówimy, no ale ja tego nie zrobię, to tego nikt nie zrobi. No to nie będzie zrobione. Tylko wtedy ktoś może, nie mówię, że zawsze tak będzie, ale tylko wtedy ktoś może rzeczywiście zobaczyć, że coś trzeba zrobić. Kochani, mówię, poza bardzo świadomymi wyborami, kiedy wiemy, dobra, robię to za ciebie, robię, wyręczam cię i tak dalej, teraz w takim okresie, do takiego etapu, daję ci tyle czasu, to jest okej, kiedy podejmujemy to świadomie. Ale generalnie nie jest pomocą drugiemu człowiekowi nie sprawianie, żeby on osiągnął to, co może osiągnąć, żeby był tym, kim ma być, nie? No nie, bo wtedy to jest oszust. Robimy z niego oszusta, robimy z niego oszustkę, bo udajemy, że on jest kimś, kim tak naprawdę nie jest, bo my to robimy za niego, czyli my de facto jesteśmy tym kimś. Kochani, warto o tej zasadzie pamiętać, mówię. Wyjątki są, to oczywiste, ale warto się tego uczyć, Żeby pomóc innym, to szczególnie na przykład, wiecie, rodzice względem dzieci, nie? Większość ludzi ma taką chęć, no ale przecież pomogę mojemu dziecku. Uwaga, co innego jest pomogę, czyli z niego wydobędę to, co ona może zrobić, a co innego zrobię to za niego, bo mi se dziecko nie radzi. Mówię, poza pewnymi oczywiście wyjątkami. Kochani, też dlatego Pan Bóg z nami tak postępuje. Zobaczcie, my bardzo często byśmy chcieli, żeby Pan Bóg za nas coś zrobił. I mówimy, czemu ty, Panie Boże, tego nie zrobisz? No nie, bo jak ty się nie ruszysz, to Pan Bóg nie będzie cię w ten sposób traktował. To jest bardzo dobra, mądra, Boża pedagogia. Kochani, tyle na dzisiaj. Kończymy ten tydzień. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za kolejne spotkanie. Chyba nie muszę mówić, że bardzo się z niego cieszę i z tego tygodnia. Zapraszam od poniedziałku na kolejne odcinki. Ściskam was najmocniej, błogosławię was bardzo, pozdrawiam i do zobaczenia w poniedziałek. Wszystkiego dobrego, z Bogiem. Pa, pa!